Rozdział szósty. Przybycie do wioski. Tu, tu, tu.
At this rate, we'll reach my community by midday. What will you do when we get there?
Pozabijam was wszystkich. <laughs> O mój Boże, to byłoby creepy.
After... Apart from break my neck, I mean.
Go back, I guess.
Go back where?
Wherever. Depends where I can find food and fuel. I, I usually keep moving.
You could probably stay. If you wanted. I'm just saying, when my father hears about all you've done for me, I know he'll offer you a home. If that's what you want. I can't believe we actually made it. Stop here. Stop here. Stop here. This is it. We can't go any further on the bike. It'll trigger the defense systems. Oh. My father can be a little weird about strangers, so just, <laughs> so just let me do all the talking when we get there, okay?
Okay.
Oh, that's strange.
Jakieś mam takie wrażenie, że ta wioska nie będzie działała.
Why have the security gates been activated?
So how do we get in?
Let's keep going to the lookout post. We just need to find a radio and they'll let us in. Follow me, monkey.
Mam takie wrażenie, że dostaniemy w pierdziel coś tutaj. Ała! Cholera. Rzeczywiście pod prądem. Sprawdziłem. Nic tam nie płonie w sumie. Może wszystko git. Kurde, ale ktoś miał, musiał mieć łeb na karku, żeby zbudować takie coś. Weź takie coś pobuduj. No toż kurde, skąd te kontenery tu wytrzasnął?
Weird. Mark isn't here.
Magiczny projekt.
He should be operating the bridge.
Hello? Mark!
Weź naftus, siemanko.
Mark! Anyone? Monkey, the bridge controls are up there.
Okay. I'll find a way around.
Dobra.
Great. Now lower the bridge for me.
Puścić most dla ciebie, dobra. Toż mnie nie przepraszaj, co ty?
Okay, let's keep going.
Fajnie, że wpadasz, to najważniejsze, a nie, że późno czy nie późno. E, tam. Okej. Gdzie teraz mieliśmy iść? A, ona prowadzi dalej.
It feels so good to be home.
Rozumiem.
I can't wait to see my father again.
Jezu, się boję, że, nie, że coś tu jest nie tak.
Pretty elaborate defense system you got here. Why not just have turrets and guns?
It's all Mark's design. He just has a thing about raising and lowering bridges. So we let him get on with it. We gotta get up there.
Dobra, jak musimy tam dostać się, to dostaniemy się. Jezu, jakie mechanizmy są tu zbudowane. Kurde. Okej. Teraz co? Eee. Aha, już rozumiem. Dobra. Chwila, chwila, chodź tutaj po prostu.
Cross it now.
Dobra, pójdziesz tam dalej? Pójdziesz, dobra. Super.
Cross it.
No. Gdybyś tutaj przyszła, też byłoby super.
Off you go.
O, i dźwignię przełączyć. O. O, o, o. Dźwignię, dobra.
Okay, cross it.
Chodź tutaj i dźwignię przełącz.
Pull the lever.
Czy grałem w Overwatch? E, grałem w Overwatch. Grałem przez jakiś czas. No, niezbyt dużo. Na kanale masz to, co, to, co grałem, masz na kanale wrzucone. Nawet nie jest zła gierka, nie powiem, że nie, ale jakoś tak. Ja po prostu nie gram w gry online. Nie gram w gry multiplayer, bo nie jestem zbyt dobry w nich po prostu. I nie, nie bawię się dobrze, ponieważ mnie cały czas zabijają. A poza tym jakoś tak zawsze do grania ciągnie mnie to, że, że, że poznaję jakąś fabułę, jakąś misję, jakąś,
That's odd. There's no one. Oh well. Throw me up there.
jakąś historię, świat przedstawiony, a w Overwatch mimo wszystko jest powtarzalna mechanika, gram w ciągle, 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 wiadomo, mogę się uczyć nowych postaci, u-, uczyć się grać lepiej, no ale to mimo wszystko dalej nie jest, nie jest coś nowego, tylko wciąż jest to, to, to samo. Chyba twoja ulubiona postać, nie, nie mam, nie mam. Ten, ten e, żołnierz siedemdziesiąt jeden mi się podobał, ale to co to, no to zwykła postać, nie? Jak każda inna.
Monkey!
O kur...
Hey! Are you okay?
Yeah, I'm fine. What the hell was that?
I don't know. That should never happen. It must have been damaged somehow.
Pewnie nikt o to nie dbał, nie wiadomo od jakiego czasu.
There's the watchtower.
More bridges. Are these really necessary?
Bring it up with Mark when you see him. He says that they're a perfect way to keep the mechs away, because it takes human intelligence to figure them out. But we think he just likes bridges.
Dobra, chodź tutaj.
Cross it now.
Dobra. O, that's the problem. Na P C grasz? Tak, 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 tak. To jest na P C.
Bridge goes up, bridge goes down. Mark finds that kind of thing hypnotic.
Trip.
Dobra, ale chwila. To przełączę do góry.
And bridges.
Ej, to jest błąd. Ona tu może stać. Ja muszę iść tam w takim razie.
Pull the lever.
Tak? A to co robiło? To podnosiło czy odpuszczało? A w ten sposób robiło. No dobra, no powiedzmy. Eee. Część ludzkiej inteligencji, co?
Okay, pull it.
Opuść to.
Mm, no ciekawe. Bo gram na padzie, wiesz? Gram na padzie. Trzeba mieć ludzką inteligencję, tak? <laughs> Okej. There's the problem I have found. Found, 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 found. <laughs> Oh god. Dobra, pomyślmy nad tym.
Pull a lever. Okay, pull it.
No, pociągnij, co się teraz stanie? To jest moja ulubiona część Far Cry?
Okay, do it. Do it.
Hmm. Chyba czwórka mi się najbardziej podobała, chociaż trójka też była bardzo fajna. Kurde, no mam jakiś tutaj głębszy problem ze sobą. Już nie wygląda na małpę. Co ty gadasz? I jeszcze kijkiem się bije, no patrz, jak każda małpa.
Pull the lever.
Przy to, że ma ogon. Nie ma ogona, ma jakąś taką tasiemkę. Ale skacze jak małpa, no zobaczysz.
What are you doing?
Małpo, co ty robisz? No kurwa, próbuję to obczaić, ale nie jestem zbyt upośledzony. Aha.
Okay, do it.
Jak podniesiesz do góry, to co się stanie? No widzisz, a mnie wciągnęła czwórka. Ja, ja czwórkę przeszedłem w całości. To jako jedyne, jedynego Far Cry'a, którego przeszedłem w całości, to jest czwórka właśnie.
Okay, pull it.
No, w ten sposób. Hmm.
Pull the lever. Pull the lever.
Jak ucieka, kurde. Primal dla mnie był bardzo słaby. Bardzo, bardzo słaby.
Okay, cross it.
Jest tam jakaś dźwignia.
Okay, do it.
Dobra. Jeszcze raz.
Pull the lever.
New Dawn. Hmm. No New Dawn nie grałem, więc nie wiem, nie wiem co z New Dawnem powiedzieć. Piątkę grałem i mi się znudziło, ale New Dawn? Nie grałem, nie wiem, nie wiem.
Okay, pull it.
No niestety. No New Dawn muszę sobie nadrobić, ale to za czas jakiś. Na razie mam dość Far Cry'ów. Piątki nie przeszedłem, zdaje mi się dlatego, ponieważ e, no byłem już znudzony tą, tą grą. Miałem już dość tego.
All right, now go across.
No, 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 no cross, no cross. No, no, no. Wracaj, pomyłka. Wracaj.
Okay, cross.
<laughs> Źle kliknąłem, kurde. <laughs> Czy to samo, to nie wiem, ale, ale na pewno ten, na pewno bardzo podobne. Znaczy, wiesz, Naftus, no wszystkie te Far Cry'e od, od trójki są takie same, no nie oszukujmy się.
There must be someone in the watchtower. They're always whatever's going on.
Ale mają takie zmiany, że są coraz bardziej epickie, coraz większe, wiesz, to jest, trochę się tam się zmieniają, ale mechanika jest ta sama i no mnie to już zmęczyło, no. Ja już grając w piątkę powiedziałem, że piątka jest super, ale nie zagram w nią.
<sighs> Impossible! The posts are always manned. Come in, this is post nine. Come in, base. Are you reading me? Over. Base, come in. What's going on?
Trip.
No, no. No.
Trip.
Wygląda tak pół małpa, pół człowiek. No coś takiego, jakaś hybrydka taka dziwna, no. Magister, witam bardzo serdecznie. Ma, ale zawsze mi miło, nawet na chwilę, warto, warto do mnie wpaść. Znaczy nie wiem, czy warto do mnie wpaść, ale miło, że wpadasz. Kurde, nie, nie zabrzmiało zbyt skromnie.
Slavers. I knew it. These appear things. Gotta get to the other watchtower.
I gotta find before she gets hurt.
O, panowie, a co tu jest? O Jezusie. Chwila, chwila. <gasps> Dwa naraz! O, fajnie. Dobra, sztuczka, naprawdę. Ach, jest. Ten refleks małpy? Nie wiem. Nie wiem, gdzie ten refleks małpy. Akurat refleks małpy zależy ode mnie, a ja małpą nie jestem, więc <laughs> nie wychodzi. O nie, nie, nie. Jeszcze jeden obrót, jeszcze jeden obrót, jeszcze jeden obrót. Ała, to bolało. Okej, załatwiony. To jest jakieś nowe anime? Nie, to w ogóle nie jest wspólny. Ten świat nie jest w ogóle wspólny z anime. To jest y, Enslaved i, i to nie jest chyba świat z anime. Chociaż, nie wiem. Raczej nie, raczej nie jest wzorowany na anime. Obawiam się, że nie. Chociaż pasowałoby, jak nie, nie mówię, że nie. Mhm, załatwione. A! Tak. Okej, załatwiony. Jest. O! Panie! To pan tak spierdzielił. Hentai? Kurwa, dlaczego hentai? Co, co to jest hentai w ogóle? What? Bo co, bo, bo gołą klatę ma, czy co? <laughs> What the fuck, nie rozumiem, Jarek. Skąd tutaj takie nawiązanie wynikło? <laughs> Co to? Oh my god, ale <laughs> nawet naprawdę nie potrafię sobie wyobrazić. Według ciebie jakich jest pięć gier, które grałem i najbardziej mi się spodobały? O, wpytę! To jest trudne pytanie. Tak, używam Restream, to prawda. Używam Restream. Pięć gier, które mi się najbardziej podobały. Ty, no nie wiem. No nie wiem. Na pewno, na pewno podobało mi się Mass Effect. Wszystkie trzy części, więc powiedzmy, że wszystkie trzy części, dobra, dwie. Ta trzecia była już trochę słabsza, ale powiedzmy, że dwie części. Czyli mamy już dwie gry, ok? Eee, to mamy. Trzecią grą, która mi się najbardziej podobała, jaką miałbym powiedzieć, to na pewno, znaczy nie wiem, czy na pewno, ale dałbym raczej Dungeon Keepera dwa. O, super gra, mega mi się podobała. To mamy trzecią. Czwartą grę, która mi się super podobała, to bym dał... E, hmm, Dałbym raczej czwartą grę. O! Warlords Battlecry dwa. Mega mi się podobało, szczególnie z polskim dubbingiem. Świetna strategia, według mnie oczywiście. Być może tylko sentymentalnie jest dobra, a tak poza tym była słaba. Ale mega mi się podobała w każdym razie. A piątą grę jaką miałbym dać? Ech, kurde, piątą grę. Może Red Dead Redemption dwa nawet? Mega mi się podobał. Hmm. Nie pamiętam gier, które grałem jakiś czas temu. To jest taki problem, że dawno, dawno nie grałem w jakieś... No nie odświeżałem sobie dawno gier, więc nie pamiętam. Co sądzę o... No dobra, powiedzmy, że piątej gry nie, nie potrafię sobie przypomnieć. No piąta gra to coś innego. Może Red Dead Redemption dwa, no nie wiem. Takie to pięć powiedzmy. Ale to jest takie na szybko, to musiałem się przygotować, no co ty. Musiałem spojrzeć na moją półkę, która już jest dawno, dawno schowana w piwnicy i zobaczył wszystkie pudełka moje i zobaczył, co tam, co tam fajnego było. Co sądzę o Wiedźminie, który ma wyjść? Nie wiem, fajnie. Fajnie. Mam nadzieję, że budżetem, zaangażowaniem aktorsko i, i jeżeli chodzi o scenariusz, do, dorówna e, dorówna Wiedźminowi, e, tfu, Grze o Tron, że Wiedźmin dorówna Grze o Tron. No, mam nadzieję. Tak, tak sobie, tak sobie liczę na to i to byłoby bardzo miłe. Czy grałem w Graveyard Keeper? Grałem. Przez godzinę ją oddałem na Steamie. Jako że jestem fanatykiem niemalże... Fanatykiem niemalże mojej ulubionej prawie grze, jeżeli chodzi o takie indie, chociaż nie powiedziałbym, że to jest moje top pięć, e, czyli Stardew Valley, to myślałem, że, że ta gra będzie te, tak samo wciągająca, albo chociaż podobnie wciągająca, a kompletnie nie wiedziałem, co mam w niej robić. Nie, nie ogarniałem, co tam mam robić, co się dzieje. Jakoś tak mnie nie wciągnęło zupełnie. Stardew Valley było dla mnie dużo łatwiejsze do przełknięcia. Więc, więc może kiedyś na promocji kupię i może się przegryzę w to dalej. Bo ogólnie typ gry mi się mega podoba, lubię takie gry tego typu. Takie symulatory, symulatory społeczności, ale nie, nie, jakoś tak nie podpasował, nie wiem dlaczego. Nawet. Nie wiem, a słyszałem, że skoro mi się podobało Stardew Valley, no to Graveyard, Graveyard będzie super fajny i nie ma opcji, że mi się nie spodobało. No jednak jest opcja, bo mi nie spodobało mi się.
A miałem duże plany z tej gry, bo miałem wrażenie, że, że będzie idealna dla mnie, a nic bardziej mylnego, bo nawet nie tyle, że nie idealna, co, co nawet nie, dam, nie mogę w nią grać, bo mi się nie podoba. Hmm. Ale to dlatego mówię, nie ogarniałem. Gra za, za słabo mnie poprowadziła do tego, co ja mogę robić i nie wiedziałem, co mam robić po prostu. Coś miałem zrobić, a nie wiedziałem jak, nie wiedziałem gdzie. Hmm. Więc powiedziałem sobie, no dobra, no skoro gra mnie nie potrafi nawet na początku pociągnąć, co mam robić, wciągnąć mnie w tą grę, no to ja nie wiem, dlaczego mam w nią grać. Stardew Valley załapało mnie od razu. Było proste, chodziłem jakieś grządki tam sobie robiłem. Nie wiem. W retrograch e, Beat Cop, no wiem, że nie, nie, nie jesteś na bieżąco. Widzę, że nowy jesteś, to nie, raczej nie jesteś e, obeznany z moją, moimi aktualnościami. Ale jeżeli chodzi o Beat Copa, to mam ją na liście do przejścia. Ale jeszcze czekam, na razie. No, Beat Cop to jest polska gra, więc chcę, chcę to nad, nadrobić, ale zobaczymy.